Subskrybuj nasz kanał, jeśli chcesz być na bieżąco. Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Akademii pięć dziesięć piętnaście. Porozmawiajmy o naszych dzieciach. Nazywam się Kasia Bujakiewicz, a moim gościem dzisiaj jest pani doktor Paulina Szymańska, ekspertka Fundacji JiM, z którą porozmawiamy o diagnostyce autyzmu. Paulino, ty jesteś lekarzem, specjalizujesz się w diagnostyce autyzmu i współpracujesz z Fundacją JiM, która jest, która wspiera osoby z autyzmem od ponad dwudziestu lat.
Tak, dokładnie. Pracuję w klinice i zajmuję się diagnozą dzieci, młodzieży, ale też dorosłych w ostatnim czasie ze spektrum autyzmu.
No właśnie, powiedz mi, co to jest ten autyzm i kiedy rodzice czy, czy, czy osoby bliskie mogą się zaniepokoić, że być może trzeba by było podjąć jakąś próbę diagnozy?
Hmm. Jeżeli chodzi o sam autyzm, zgodnie z najnowszą wiedzą, nie mówimy już o autyzmie jako takim, natomiast mówimy o pewnym spektrum, o spektrum zaburzeń.
Okej.
To znaczy, że osoby z autyzmem funkcjonują na różnym poziomie. Sam autyzm
Mhm.
może współwystępować z innymi zaburzeniami, ale nie musi. Spektrum autyzmu to po prostu inna ścieżka rozwojowa takiego malucha. Jest to coś, z czym dziecko się rodzi i w spektrum autyzmu taki maluszek nam się rozwija. Jego rozwój będzie nietypowy, a nietypowy to znaczy nie taki jak większość.
Okej, ale to znaczy, możesz nam powiedzieć, co, jeżeli rodzic zauważy jakieś, nie wiem, nie, czy niepokojące, ale jakieś takie inne zachowania. Jakie to mogą być zachowania e, i w jakim wieku one mogą się pojawić? Kiedy należy zacząć się trochę niepokoić, czy wspomóc to dziecko? Bo wiadomo, że autyzmu nie leczymy, tylko, tylko gdzieś wspieramy, wspieramy rozwój, tak.
Wspieramy rozwój. Jeżeli chodzi o pierwsze objawy, że coś z moim dzieckiem dzieje się niepokojącego, to rodzice obserwują je już około pierwszego roku życia.
Mhm.
To jest taki maluszek, który przychodzi do gabinetu i to, co bardzo niepokoi często rodziców, to na przykład brak reakcji na imię.
Mhm.
Lub ja nie potrafię mojego dziecka uspokoić, ukoić jego płaczu. Albo to, co również bardzo często słyszę i co skłania rodziców do zgłoszenia się, to opóźniony rozwój mowy. W zasadzie to taka najczęstsza przyczyna, dla której dzieci na diagnozę trafiają.
Rodzice mówią też o tym, że moje dziecko nie zwraca na mnie uwagi, że dla niego nie ma znaczenia, czy jestem, czy mnie nie ma. I to oczywiście nie jest prawdą, natomiast tak rodzice to odbierają, tak, tak przeżywają kontakt ze swoim dzieckiem.
To odbierają.
I zawsze, jeżeli rodzica coś niepokoi, to należy się temu przyjrzeć, co pod tymi zachowaniami może się kryć. Jeżeli mówimy o spektrum autyzmu, to są to tak już klinicznie całościowe zaburzenia rozwojowe. To znaczy, że ten rozwój nie jest opóźniony, tylko jest zupełnie inny niż typowy.
Mhm.
W przypadku autyzmu mamy jakościowe nieprawidłowości w trzech obszarach. To jest obszar relacji, obszar komunikacji oraz stereotypowe zainteresowania i zachowania, które prezentuje nam osoba poddawana badaniu.
Mhm.
I tutaj
Czyli u maluszków późniejsze, późniejsze mówienie, tak?
to jest niekoniecznie.
Bo, bo rozumiem, że należy rozróżnić i maluch, takie dojrzewające dziecko i, i u dorosłych, tak.
Mhm. Są takie momenty, w których najwięcej osób się zgłasza, bo oczywiście zgłaszają się ludzie, osoby z dziećmi w każdym wieku lub zgłaszają się dorośli, którzy poszukują przyczyn różnych swoich trudności w życiu codziennym.
Mhm.
Taki pierwszy rzut pacjentów, jeżeli mogę to tak klinicznie powiedzieć, to są właśnie maluszki, które zaczęły chodzić.
Tak. Tak.
Na przykład niepokoi rodziców to, że one nie garną się do dzieci, że one są zorientowane na obiekty, na zjawiska, a nie na drugą osobę, że nie odwzajemniają uśmiechu. Rodzic uśmiecha się do dziecka, a nie ma tej odpowiedzi ze strony dziecka.
Mhm. Mhm.
To, co jeszcze niepokoi rodziców takich małych dzieci najczęściej, różne zaburzenia sensoryczne, to znaczy związane z tym, że dzieci, które są w spektrum autyzmu, inaczej odbierają te doznania, które płyną z różnych narządów zmysłów, to znaczy wzrokowe, czyli na przykład tutaj pojawia się to, co też rodzice często widzą, niefunkcjonalna zabawa, czyli na przykład autko nie służy do tego, żeby nim jeździć, tylko dziecko jeździ i obserwuje ruch kółek, albo otwiera i zamyka drzwi i na tym jest najbardziej skupione.
Mhm. Aha. Mhm.
Z moich pacjentów w ostatnim tygodniu na przykład przyszli rodzice, którzy powiedzieli, że dla ich dziecka nie ma większej frajdy, radości niż pójście do sklepu takiego z asortymentem do remontu i otwieranie i zamykanie drzwi od prysznica.
O.
I jeżeli mu nie przerywali, to ten chłopiec potrafił tam spędzić około godziny I w zasadzie to już po godzinie rodzice nie dawali rady, więc wychodzili z nim, to się kończyło wielkim krzykiem.
O. Rozumiem.
Ale temu chłopcu sprawiało dużą przyjemność. To była dla niego najlepsza zabawa, lepsza niż najlepsze zabawki, które miał w domu.
Mhm.
I to no. zachowanie jest bardzo nietypowe.
Jakie rozróżniamy, bo to mal, mówimy o maluszkach, ale te starsze dzieci czy, czy dorośli, to, to jak to możemy rozgraniczyć? U starszych dzieci jeszcze, tak.
Generalnie, jeżeli chodzi o kryteria diagnostyczne, to są one jednakowe.
Mhm.
Natomiast w różnym wieku różnie się manifestują.
Mhm.
Um, pierwsze objawy, tak jak już mówiłam, najczęściej zauważamy około pierwszego roku życia. Tutaj widzę taką prawidłowość, że jeżeli rodzice mają starsze dziecko, które rozwijało się typowo, a drugie rozwija się nietypowo, to szybciej to zauważą.
A. Mhm.
Jeżeli to jest pierwsze dziecko, to trudniej też te nieprawidłowości zauważyć.
No tak. Ciekawi mnie to, jak może być u osób, u starszych dzieci, czy, czy co może nas zaniepokoić, czy u dorosłych.
Starsze dzieci, czyli takie w wieku szkolnym, trafiają najczęściej z powodów takich, że nie funkcjonują dobrze w placówkach edukacyjnych, w których są.
Mhm.
I dzieci ze spektrum autyzmu są takim papierkiem lakmusowym naszego systemu edukacji, który bardzo często nie potrafi odpowiednio wspierać ich rozwoju, szczególnie jeżeli ten rozwój jest nietypowy, a dziecko nie ma takiej diagnozy i um, rozróżnienie, czy jego zachowania wynikają z opozycji, buntu, czy z niezrozumienia na przykład sytuacji społecznych, są bardzo częste.
Och tak. Mhm.
Tutaj na przykład przypomina mi się um, pacjent, który zapytany w tramwaju e, przez panią, czy ma zegarek, odpowiedział, że ma i odszedł.
Mhm. A.
No i bo nie było to dla niego komunikatem, to co jest pod spodem, tak?
No tak. Tak.
Inny sposób odbierania komunikatów. On zrozumiał wprost i wprost literalnie odpowiedział, że ten zegarek ma.
Tak.
Natomiast pani, która zapytała, no już powiedziała, co o tym sądzi, że jest niewychowany, niegrzeczny.
No tak, tak, tak. <laughs> Litania.
I, i takie doświadczenia dzieci ze spektrum bardzo często zbierają. Jeżeli trafia do mnie takie dziecko w wieku szkolnym, to ma ono bardzo często trudności w zafunkcjonowaniu w grupie rówieśniczej.
Mhm.
To znaczy na przerwach jest gdzieś z boku, podczas lekcji może mieć trudności z rozumieniem tego, co się dzieje, z Odczytywaniem, czy teraz się śmiejemy, bo jest coś śmiesznego, czy teraz ktoś się na przykład z niego wyśmiewa. Jeżeli chodzi o agresję, to nie jest to żadnym kryterium diagnostycznym spektrum autyzmu.
Okej.
Myślę, że to może wynikać z frustracji i niezrozumienia otoczenia, które no, nie czyta tych komunikatów.
No tak.
I faktycznie u dzieci, które są w spektrum autyzmu, zarówno u małych, jak i u przedszkolaków, u, u dzieci w wieku szkolnym, faktycznie te tak zwane trudne zachowania, czyli krzyk, bicie, kopanie, pojawiają się, natomiast specjalista powinien sobie zadać pytanie, dlaczego?
Mhm.
Co jest pod tym zachowaniem? Bardzo często właśnie pełnią one funkcję komunikacyjną, czyli mówią na przykład nie chcę, nie potrafię, to jest dla mnie za trudne.
Okej. Tak. To na czym polega ta diagnoza? Jak, jak można zdiagnozować takie dziecko?
Jeżeli chodzi o cały proces diagnostyczny, to rodzice, tudzież specjaliści, którzy obserwują, że rozwój dziecka nie przebiega typowo, nie tak jak większość dzieci, kierują dzieci do różnych specjalistów.
Mhm.
Na świecie w ogóle standardem, na przykład w Stanach Zjednoczonych, jest to, że między osiemnastym a trzydziestym miesiącem życia przeprowadza się taki kwestionariusz z rodzicem. To się dzieje na wizytach u pediatry.
A.
Jest to również narzędzie przesiewowe w Polsce i każdy rodzic może wejść i jest to dwadzieścia pytań, na które się odpowiada na zasadzie tak lub nie. Kwestionariusz nazywa się M C H A T R, jest narzędziem przesiewowym, natomiast no, w Polsce bardzo rzadko na tych wizytach pediatrycznych, z tego co wiem, jest jeszcze on przeprowadzany.
Mhm.
Jeżeli coś niepokoi rodziców, rodzice zgłaszają się najczęściej do lekarzy pierwszego kontaktu, do swoich pediatrów i taki pediatra może dać rodzicowi skierowanie do poradni dla osób z autyzmem dziecięcym, a w takich poradniach są już całe zespoły specjalistów, które mm, przyglądają się zachowaniom dziecka i no właśnie, zastanawiamy się, czy ten rozwój jest opóźniony, czy jest on nietypowy, ale nie spełnia kryteriów całościowych zaburzeń rozwojowych, czyli tego spektrum autyzmu, czy też właśnie wskazuje na to, że dziecko rozwija się w spektrum autyzmu i będzie się w taki sposób rozwijało już przez całe swoje życie i wcześniej też się tak rozwijało, tylko o tym nie wiedzieliśmy.
Mhm. Dobrze, jak już jest postawiona ta diagnoza, to jak wygląda terapia?
Terapia osób, które dostaną diagnozę spektrum autyzmu, polega na, w zasadzie są takie dwa cele tej terapii główne.
Jeden cel to jest uczenie dziecka różnych zachowań, a w zasadzie uczenia tego, co się ze mną dzieje i jak mogę odpowiednio reagować na te bodźce, które płyną z otoczenia.
Mhm.
I tutaj ważne jest nauczenie dziecka takich umiejętności kluczowych, jak inicjowanie, jak reagowanie na różne bodźce, które są z otoczenia, które też wprowadzają inni ludzie. Chcemy też docelowo nauczyć dziecko samoregulacji, natomiast to jest już dostępne dla dzieci starszych, bo też rozwojowo i naturalnie jest tak, że najpierw to rodzic reguluje dziecko, tak, poprzez bujanie, nakarmienie, danie smoczka, ukojenie.
Mhm.
Następnie przechodzimy do tych strategii współregulacyjnych, czyli pomagamy dziecku się wyregulować, a później dopiero no już przynajmniej kilkuletnie dziecko jest w stanie wyregulować się samo.
Czy te terapie jakoś się ze sobą łączą, czyli tam y, y, terapię y, dzieci ze spektrum autyzmu łączymy z innymi terapiami, na przykład y, integracji sensorycznej?
Dziecko, które otrzyma diagnozę taką medyczną, tak zwaną nozologiczną, dostaje również zaświadczenia lekarskie, dzięki którym załatwia orzeczenie o potrzebie kształcenia specjalnego, orzeczenie o niepełnosprawności i to jest taka ścieżka formalna. Natomiast każdy terapeuta robi też diagnozę funkcjonalną i ta diagnoza funkcjonalna to już dokładnie polega na tym, żeby rozpoznać, jakie dziecko ma deficyty, w jakich obszarach, czyli na przykład komunikacyjnym, tym relacyjnym, czy jakie są jego zainteresowania, gdzie jest motywacja dziecka i jak za nią podążać.
Mhm. Mhm.
I każde takie dziecko potrzebuje terapii uszytej na miarę, to znaczy dla niego.
Okej.
Czyli jeżeli ma zaburzenia integracji sensorycznej, to będzie potrzebowało takiej terapii. Jeżeli ich nie ma, to nie jest tak, że tutaj każde dziecko ze spektrum tak, musi taką terapię mieć.
Mhm. Gdzieś musi być. Mhm.
Także terapii mamy całą paletę, najlepiej udokumentowaną, poznaną. Jest terapia behawioralna, która opiera się o prawa uczenia i obecnie jesteśmy na takim etapie, że te podejścia behawioralno-rozwojowe są ważne, to znaczy chcemy odtwarzać, starać się nauczyć dziecko właśnie reagowania na taki sposób, sposób taki, jak reagują dzieci neurotypowe, czyli o typowym rozwoju. Natomiast celem terapii nie jest wyleczenie autyzmu, nie jest, to często rodzice mówią, wyciągnięcie dziecka z autyzmu.
Tak.
Tylko celem terapii jest wspieranie tego rozwoju właśnie w spektrum autyzmu i sprawienie, żeby taki młody człowiek z czasem mógł być samodzielny i mógł funkcjonować na optymalnym poziomie na miarę swoich możliwości.
Ułatwienie. Mhm. Mhm. Gdzie rodzice mogą szukać pomocy, jeżeli coś ich zaniepokoi? Czy są takie miejsca, czy coś możesz polecić?
Jeżeli rodzic jest zaniepokojony, warto, żeby udał się albo do swojego pediatry, opowiedział mu o tym, co go niepokoi, co go zastanawia i ewentualnie poprosił o skierowanie do poradni dla osób z autyzmem dziecięcym.
Mhm.
Takich poradni jest wiele w Polsce. Druga droga to jest oczywiście droga prywatna, na którą wiele osób się decyduje z uwagi na długie kolejki, jakie mamy do takich poradni. A wczesna diagnoza jest niezwykle ważna i, i tutaj do tego zachęcam, że jeżeli rodziców niepokoi rozwój ich dziecka, to warto to skonsultować ze specjalistą.
Tak.
Warto wiedzieć, co się dzieje z moim dzieckiem, czy właśnie, czy na przykład po prostu jego mowa rozwija się wolniej, albo czy dziecko rozwija się wolniej i wtedy też wymaga oczywiście odpowiedniego stymulowania tego rozwoju, żeby podgoniło rówieśników.
Mhm. Tak.
A jeżeli rozwija się w spektrum autyzmu, to będzie wymagało innego wsparcia, poznania w ogóle specyfiki funkcjonowania danego dziecka.
Mhm.
Tak naprawdę diagnozowanie i praca z osobami ze spektrum autyzmu jest bardzo ciekawa, ale też trudna, bo tutaj nie mamy gotowych szablonów. Wyciągam szablon, mam dziecko z autyzmem, będę robić to, to i to.
Tak. Punkt pierwszy, drugi, trzeci.
Tak.
Nie. Nie.
Niestety tak nie ma. Szyjemy to właśnie na miarę według potrzeb danego dziecka, według e, możliwości jego rodziny e, i, e, i takie oddziaływania terapeutyczne e, no, odbywają się najczęściej w placówkach edukacyjnych. Ideałem jest, kiedy mamy zapewnione wszystko na terenie przedszkola lub szkoły, ale z doświadczenia też wiem, że bardzo często rodzice korzystają z różnych innych terapii.
Bardzo dziękuję Ci za tę ważną rozmowę. Państwu dziękujemy, że byliście z nami. Więcej tematów związanych z rodzicielstwem mogą Państwo znaleźć na naszym blogu w w w kropka pięć dziesięć piętnaście kids kropka e u łamane na blog.